W dzisiejszym odcinku nie pokażemy Wam, jak pływamy w basenie. Nie pokażemy Wam wnętrza królewskiej rezydencji. Nie pokażemy Wam również wystawy samochodów. Pokażemy natomiast, jak jem dwie pikantne papryczki.
Zmieniliśmy hotele, żeby się pobawić trochę, popluskać w basenie i zgadnijcie co? <laughs> Nasz drugi dzień tutaj, a tu leje. Ale w sumie w basenie i tak będziemy mokrzy, mokrzy, nie? Nie powinno robić różnicy.
The next day.
Dzień dobry, Szymon.
Dzień dobry Ewa, dzień dobry nasi kochani widzowie.
Za tobą piękne tło na prysznic, rurę i beczkę z wodą, ale z tej strony tak dzisiaj sobie jemy śniadanko i to w sumie ostatnie nasze dni w Luang Prabang.
Hmm. Piękne tło to podstawa. Mhm, dokładnie tak.
Ruszamy dalej.
Zaraz musimy sobie bilecik ogarnąć.
Hmm. Na szczęście wszystko tutaj można w hostelach załatwić. Oczywiście będzie to trochę drożej niż tak jakbyśmy pojechali sami, a z drugiej strony jakbyśmy musieli zapłacić za to, żeby dotrzeć i wrócić, to...
Ale tak, bo myk jest taki, że jeżeli y, jesteście lokalni tutaj, to możecie sobie zabukować bilecik przez internet.
A pan niesie nam jeszcze bułeczkę. Tutaj.
To możecie sobie zabukować bilecik przez internet, ale jeżeli jesteście y, turystą, to żeby sobie kupić bilet, musicie pojechać fizycznie po prostu na dworzec, żeby, żeby go tam kupić i odebrać. No i oczywiście dworzec jest tutaj jakieś, nie pamiętam ile, piętnaście minut drogi?
dziewięć kilometrów, jak patrzyłam, więc to jest dosyć daleko, jakbyśmy mieli się wybierać z buta.
dziewięć kilometrów. Z buta, no. Natomiast yy, wiecie, zapłacenie za taksówkę czy wypożyczenie sobie skutera to też są dodatkowe pieniążki. A tutaj jak zabukujemy w hotelu, nam po prostu sobie zabukuje na nasze dane dwa bilety i będzie po problemie. Więc cenowo przypuszczam wychodzi na to samo, tylko płacimy prowizję zamiast za taksówkę.
Bo jak już się wczoraj dowiedzieliśmy, um, obcokrajowcy nie mogą kupić tutaj biletów przez internet, bo nie mamy konta w laotańskim banku.
W laotańskim banku. A nie zrobimy sobie konta w laotańskim banku jako obcokrajowcy.
No i nie zrobimy. Tak.
<laughs> Tak, tak to działa w komunistycznych krajach właśnie.
No i teraz czekamy na nasze... Czekamy na nasze jedzonko. Dostaliśmy już bagietkę, to jest nasze wielkie szczęście tutaj, że przenieśliśmy się i w końcu zamiast chleba tostowego dostajemy normalną bagietkę. Kawa tutaj bardzo dobra z przelewu, nie rozpuszczalna. No i pan teraz robi tam z tyłu dla nas omleciki.
Także wcinamy śniadanko i dzisiaj pewnie jeszcze się pochillujemy na basenie, pomontujemy sobie filmy.
Tak.
A może też przyjdziemy zobaczyć jakąś świątynię, ale to tak właściwie to albo muzeum, właśnie nie byliśmy jeszcze w muzeum.
Albo muzeum. Tak.
No zobaczymy, tak naprawdę te ostatnie dni stwierdziliśmy, że sobie po prostu odpoczniemy przed dalszą trasą. Po, pokorzystamy troszeczkę z tych rajskich warunków, jakie tutaj mamy.
Po twojej buzi widać, że korzystasz, jest już dosyć opalona.
Mhm. Po twoich ramionach również.
Bo po buzi nie.
<laughs> Tak to jest, jak się używa tutaj azjatyckiego filtru, kremu z filtrem, który dodatkowo rozjaśnia buzię.
E, nie, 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 nie.
Balsam rozjaśnia po opalaniu, przepraszam, tak.
Balsam rozjaśnia. Ale to już temat na inną pogadankę ode mnie o rozjaśniających balsamach.
Tak, to możemy zrobić jakiś specjal na temat dziwactw tutaj, na co uważać, co ze sobą zabrać, czego tutaj nie kupicie. Ewa sobie zajada tutaj omlecik już.
Enjoy your breakfast.
Thank you very much.
Thank you so much.
Tutaj śniadanka są takie dosyć proste, jakieś, jakaś jajecznica, sadzone, omlecik, trochę dżemu, bagietki, dobra kawka z przelewu. Całkiem nieźle.
Tutaj jest taka różnica od tych innych hosteli, w których byliśmy, czy guest house'ów, czy pensjonatów, aż tu jest naprawdę mało pokoi, mało ludzi i, i pan tutaj ogarnia wszystko. On robi nam śniadania, smaży nam te jajka, ogarnia nam pokoje, bilety, kawę.
Tak.
Wszystko.
Trochę jakbyśmy w gościach byli.
Aha. Mm.
<laughs>
No cześć i jesteśmy w dawnej rezydencji królewskiej. Jeśli dobrze zrozumiałam. To jest dawna rezydencja.
Pałac.
Pałac. No właśnie. Teraz będziemy sobie zwiedzać. Mamy świątynię, tu jest właśnie muzeum. A z tej strony mamy teatr.
Teatr, tak, teatr i zaraz zobaczymy, czyj to posąg. Ale tak, jeżeli macie taką ochotę, potrzebę, można na jakieś przedstawienie się tu wybrać.
Tutaj za Ewą jest jeszcze świątynia.
Tak, już pokazywałam.
Ale świątyń tu jest pełno. Też już do każdej nie wchodzimy, ponieważ w środku one są zazwyczaj dosyć podobne.
Dzisiaj bardzo dużo ludzi. No ale dobra, idziemy, idziemy dalej.
Tak, to prawda. Nowy statek przypłynął, dlatego.
Może być.
Więc tak, już wiemy. I to nie dlatego, że przeczytaliśmy tabliczkę pod spodem. Jest to pomnik króla Wanga. I zaskakujące jest to, albo nie zaskakujące, biorąc pod uwagę, jakie flagi tutaj często widać i jaka partia tutaj rządzi, że pomnik został wykonany w Związku Radzieckim. Idziemy oglądać dalej.
Jak to we wszystkich takich kompleksach parki są bardzo ładne.
Tak, ale tutaj są liście, niedopuszczalne po prostu.
Właśnie, nieposprzątane.
W Tajlandii, w Tajlandii by to nie było dopuszczalne, żeby leżały liście na trawniku.
Idziemy zobaczyć.
Idziemy zobaczyć dalej.
No więc jesteśmy przed budynkiem muzeum. Niestety nie wolno w środku nagrywać, więc chyba wam tylko poopowiadamy, co tam widzieliśmy.
Ale podobno wewnątrz jest jakiś polski akcent, więc idziemy poszukać, czy uda nam się go znaleźć.
No dobra, jesteśmy już po.
Pozwiedzane.
Pozwiedzane. Szybko poszło w sumie.
dziesięć minut?
A nawet nie. Um, no
Jakby to znaleźliśmy polski akcent.
tak.
Właściwie nie do końca polski, bo jest taka gablota, takie pomieszczenie, gdzie w gablotach wystawiane są wszystkie prezenty, którzy, które zostały ofiarowane tutaj królowi przez różne kraje. W jednej gablocie są prezenty ze Związku Radzieckiego i Polski.
I Polski, tak.
W jednej gablocie, i tak podpisane, ze Związku Radzieckiego i Polski. No i pomiędzy rzeczami opisanymi po rosyjsku jest też taka miska z syrenką.
Warszawską jest miniatura miecza, którym, którym, którym by, byli koronowani królowie Polski.
Sierpiec. Malutki miecz sierpiec.
I szkatułka wydaje się z Malborkiem, ale tego pewna nie jestem, więc nie bierzcie tego na poważnie.
Miejmy nadzieję, że to, że to miniaturka, bo jak to prawdziwy miecz, to nie dość, że się pozbyliśmy prawdziwego miecza, to jeszcze jest malutki.
To trochę śmiesznie. Maciupeńki taki o.
<laughs> No, samo muzeum, powiem wam, dla lokalnych bilet kosztuje tysiąc.
Nie, nie. Pięć tysięcy. Tysiąc? A, tysiąc.
Tysiąc. E, więc generalnie grosze. Dla nas bilet jest trochę droższy, bo trzydzieści tysięcy kosztuje.
Trzydzieści.
E, no i czekaj, czy pięć tysięcy dla lokalnych?
Tak mówiłeś, że pięć tysięcy.
Tak mówiłem. <laughs> No, czyli złotóweczkę dla lokalnych, dla nas kosztuje sześć złotych, więc nie jest to majątek.
Od razu przygotujcie się na to, że nie wolno wnosić żadnych plecaków.
A zawierają plecaki, całe plecaki, butelki z wodą, telefony musicie mieć pochowane.
Tak. Żadnych napojów.
Po całym muzeum są pokitrani tacy agenci, tak, poubierani po cywilnemu.
Tajniacy.
<laughs> Beka to wygląda, bo siedzą, naparzają w telefonach cały czas, tylko jak wchodzi ktoś nowy, to kukają, co robisz i tak widać, że cię kątem oka obserwują, ale siedzą rozwaleni na krzesełkach, naparzają w telefony, więc klimat zdecydowanie inny niż tutaj, ale no
Tak. W dużym skrócie po prostu zwiedziliśmy pałac.
tak,
Komnaty, gdzie są kołyski, jakieś yy, łóżka, obrazy.
są poduszki, krzesełka, materace, siodło na słonia.
Tak.
Jest też tron, jest troszeczkę takich rzeczy ciekawszych, jakieś miecze, jakieś insygnia królewskie, ale jeżeli mielibyście specjalnie coś planować tutaj, jakiś objazd, żeby zobaczyć ten pałac lub z czegoś zrezygnować, żeby go zobaczyć, to nie wiem, czy warto.
Tamburyna.
Natomiast jak już jesteście, tak jak my, przechodzicie sobie z hotelu na spacerek, na jakieś jedzonko, to czemu nie?
Znaleźliśmy kolejny budynek i teraz jest wystawa samochodów królewskich. Też nie możemy w środku nagrywać, więc no niewiele wam pokażemy. Nie wiem, czy to będzie widać, nie będzie.
Jakiegoś Cadillaca widać już w środku.
Ale tak, jakieś Cadillaki tam się majaczą z tyłu. Hmm.
Będziemy musieli to ładnie opisać po prostu.
Tutaj współczesne samochody.
Jakiś bałagan, no.
Jakaś rudera. Drzewa jak w Palermo. I reszta parku. Muzeum. Szymon. Idziemy.
No, zwiedziliśmy garaż. Doznania niesamowite. <laughs> Znaczy powiem wam, stoi trzy Lincolny. Bardzo ładne auta, wielgachne. Widać tam starą Amerykę w nich. Natomiast są w opłakanym stanie. Niewyczyszczone. Nawet opony mają brudne po prostu. Trosz...
Podejrzewam, że dlatego nie można zdjęć robić.
Pewnie tak, nie? Realnie wystarczyłoby je troszeczkę przeczyścić. No, niektóre mają tam niespasowaną już maskę. Coś widać, że były po prostu używane. Nie są pierwszej młodości, natomiast no, <laughs> są bardzo niezadbane. Stoi też Citroen dziewięćset, yy, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, który w ogóle nie ma reflektorów, tak dalej. Podobno e, kierowca króla wolał e, tego Citroena, bo miał ręczną skrzynię biegów. Dwa, dwie lektyki, dwie karoce w kształcie dużej łodzi na kołach, które tam służyły w paradach.
Dwie lektyki. Tak.
Jest też coś, co jest podpisane jako Jeep, zrobione przez Toyotę, ale na, na tabliczce pisze, że jest to Jeep.
w prezencie od Japończyków. Natomiast jest to Toyota.
I na grillu wielki napis Toyota.
Tak, i jest też łódka, którą król pływał sobie z Kanady zresztą.
Tycia motoróweczka. Tyciulka.
Więc no, szkoda, że wszystko jest w takim stanie, nikt tego nie odrestaurował, nie wyczyścił, nie, nie, nie zadbał o takie detale. Natomiast miłym akcentem jest to, że jest, jest gablotka z pięcioma kierowcami króla, którzy go tutaj wozili i są dane o urodzeniu, imię, nazwisko, zdjęcie. E, najwyraźniej większość z nich dostała od króla też medal za zasługi, tak.
Odznaczenia.
Więc generalnie całkiem miło, że ktoś ich tutaj zapamiętał, ktoś tutaj umieścił ich zdjęcia.
Jeden nie miał oka.
No to są już takie detale.
To pewnie ten, co Citroenem jeździ.
Ale <laughs> nie wiem, jak to skomentować. Ale w każdym razie no też szału nie ma, nie? Bo bardzo piękne e, auta by były, gdyby były w dobrym stanie w każdym razie. No idziemy się jeszcze przejść paczkiem dookoła, może znajdziemy jeszcze, jeszcze wystawę czegoś, ale tak raczej zmierzamy stąd na kawusie.
Kawę?
Do zobaczonka za chwilę. Ej, reklama dźwignią handlu. Mamy Obama Coconut. I to się może wydawać zabawne, zbieżność imion, nazwisk, coś, ale jak spojrzymy niżej, to jest zdjęcie prezydenta Stanów Zjednoczonych Obamy z kokosem. <laughs> Trochę beka. Wiesz?
Pięknie tu. Co zamówiłeś?
Kurczaczka, pikantnego kurczaczka z ryżem. Zobaczymy, czy będą chcieli sprawdzić, czy lubię pikantne. A ty zamówiłaś zupkę, co ci bardzo dobrze wjeżdża ostatnio.
Ale tym razem z makaronem jajecznym.
Czyli rosół zamówiłaś.
Rosół. Owszem.
Mm. Ale miejsce mamy świetne.
Widok, tak, widok mamy przepiękny, naprawdę. Siedzimy sobie nad samym Mekongiem.
Ewa, co wylądowało na stoliku właśnie?
Mój rosół.
Twój rosół. Patrzcie, jaka wielka micha rosołu. Pani myślała, że to dla mnie taka wielka micha. Oprócz tego mamy też oczywiście koszyczek warzyw. Warzyw, czyli zieleninki, wszelkiego rodzaju tutaj trawek, ziół i tak dalej. I widzieliśmy, że niektórzy to po prostu se wrzucają do zupki, a niektórzy tym zakąszają, tak.
Niektórzy zagryzają.
Ja lubię sobie to pomoczyć w rosołku i...
Ja, ja też tak.
ale nie tak jak Ewa wrzucić, tylko po prostu wziąć pałeczki, zamoczyć i zjeść.
A nie, to ja muszę mieć.
Mhm. Natomiast mi wjechał pikantny kurczak z ryżem, standardowo laotajska mizeria. Natomiast nie wygląda na pikantny. A zobaczymy, czy jest pikantny. Ja mam tutaj taki mały bulionik obok.
E, więc z pięknym widokiem delektujemy się tutaj jedzonkiem. Natomiast no, cały czas stwierdzamy, że kuchnia jest dużo prostsza niż w Tajlandii. Jest dużo bardziej uboga, nie ma warzyw prawie w ogóle.
Dużo bardziej uboga, no.
Ale oni ogólnie nawet jak... O, pikantny rosół?
Nie, nie, nie. <clears throat> Kawałek kurczaka mi wpadł, wiesz?
W złą dziurkę. Natomiast czytaliśmy przed chwileczką w kawiarni, jak nam pani robiła kawkę, taką książkę o kuchni Laosu i powiem wam, że tam w ogóle warzywa prawie nie występowały. Jest bakłażan, jakieś tutaj takie właśnie zielone patyczki z wody, listki, morning glory, sałaty i
Sałaty, cebula i czosnek. I tak naprawdę to tyle.
to tyle.
Oni jako warzywa uznają grzyby i kwiaty bananowca.
Cukinii, czy tam cukinii też były.
Bananowca.
No ale tak, raczej, raczej jeszcze ewentualnie jakieś tam pnącza, jakieś korzonki, takie rzeczy, więc tutaj nie uprawia się po prostu za dużo. Jak już jest kawałek równiny, to uprawia się na niej ryż. Hmm? Jak zupka? Smaczna?
Smaczne.
Makaronik dobry?
Tak. Taki jak
Mm. Ja testuję swoje.
oczyszczanie kubków smakowych przed
Oczyszczanie kubków smakowych, ponieważ sobie wcinam tego kurczaczka. To już bardzo proste danie, po prostu posiekany dosyć cienko kurczaczek z odrobiną ziół, odrobiną papryczki chili, chyba w smalcu w ogóle, bo jest dosyć tłuste, dosyć mięsny smak ma ten, ten kurczaczek. Oczywiście mała miseczka bulionu, natomiast Ewa dostała tutaj michę zieleniny i są dwie rzeczy, które ja tutaj bardzo lubię mm, testować, mianowicie pikantne papryczki.
micha zieleniny.
Ewa nie dorzuca, mój kurczaczek nie jest tak pikantny, jakbym chciał, więc zrobimy teścik. Jak wiecie, już tutaj testuję te papryczki. Natomiast one wszystkie są chyba z podobnej odmiany, natomiast niektóre są bardziej, niektóre mniej pikantne. Zobaczmy najpierw tą pomarańczową. Przyjemna w smaku, taka dosyć owocowa, cytrusowa. Natomiast u, tutaj ostrość uderza już od razu. Patrzcie, jak ona jest napakowana nasionkami. O, nie, jeszcze?
No, no powiedzmy.
Uuu, mhm. O, te nasionka dają dużo mocy. Dają dużo mocy, natomiast niespecjalnie mam to nawet czym przepić, bo i piwko, i bulionik raczej podbijają ten smak.
Możesz sobie pociumkać lód.
No, w sumie.
Ach, perfekt. O,
Zagryź sałatą.
perfekcyjnie. Natomiast tej boję się trochę bardziej, bo zaskakująco w Tajlandii te zielone papryczki pieką bardziej. A poza tym ona jest wielka i jest już taka trochę... Mm, wiecie, jak macie tego pepper i tak dalej, pomarszczone są najgorsze.
Pomarszczona.
A ta już jest trochę pomarszczona, więc nie przeciągając zbytnio. Mm. Ma bardzo fajny, rześki, paprykowy smak. O, uderza z opóźnieniem. Mm. Ma taką goryczkę trochę. Jak tamta momentalnie piekła w gardle i na języku i znikała, tak ta rośnie. Na początku wam się wydaje, że będzie super fajnie. Jest lekko gorzkawa. I co chwilę piecze coraz bardziej. A jeszcze nie zagryzłem tej części z największą ilością nasionek.
Czyli wiecie, co będzie się jutro działo.
A. Okej. Ale nie ma masakry. Jest po, po prostu pikantna papryczka. Piecze. I ślina już cieknie. Ta była zdecydowanie bardziej pikantna. I to cały czas rośnie.
Ale co, lżejsze niż te w Tajlandii, które jadłeś?
Tak. Trochę lżejsze.
No właśnie miałam wrażenie, że te tajskie to jest w ogóle zabójstwo.
Te tajskie zielone papryczki, one były jeszcze bardziej intensywnie zielone niż te. I były dużo mocniejsze. Ta, tylko że ta cały czas, cały, cały czas rośnie, już mi się ślina zbiera. Więc ta ma trochę mocy, ale nie uderza tak ostro, tak intensywnie jak ta tajska.
No to tajska, zielona. Ach, jak żem się nabrała, myśląc, że to fasolka.
Ale tak, piecze. Mm, no, faktycznie.
Nie, nie polecam.
Mm. Ewa myślała, że to taka fasolka posiekana była w tym ryżu, a to się okazało, że to jest właśnie pikantna papryczka.
Do, dokładnie. Już to była papryczka.
No.
A ja z takim pewniaczkiem ciachnęłam całą i myślałam, że mi gałki oczne wyskoczą.
Mm. Mm. Natomiast fasolka nie jest pikantna.
Nie jest.
Trochę pomaga.
Teoretycznie mówią tutaj, żeby nie jeść surowych warzyw, bo można, może zaszkodzić, ale Szymon już ma tak przepaloną rurę, że raczej nic mu nie zaszkodzi. On cały czas dezynfekcję uskutecznia albo ostrym, albo ostrym inaczej.
<laughs> Natomiast tak, ta papryczka, oj, piecze. Już na języku jest to takie wrażenie, wiecie, jakbyście mm, przyłożyli język do rozżarzonego węgielka,
<laughs> Każdy o tym marzy.
ale z drugiej strony pobudziło mnie bardziej niż ta kawka, którą wcześniej piliśmy. No, ja mam, ja mam zawsze przypływ euforii po zjedzeniu czegoś pikantnego, więc jak ktoś jest chili headem albo po prostu lubi zjeść czasem coś pikantnego, to dobrze rozumie, o co chodzi. Resztę mogę tylko zapewnić, że po przyzwyczajeniu się do ostrości um, takie papryczki pobudzają i bardzo cieszą. A w Azji nie brakuje.
Wracamy do naszego jedzonka.
Hello, taxi, waterfall today.
<laughs> No i tutaj zaraz koło naszego guest house'u w ogóle mamy taką piękną świątynię.
Hello.
Chyba piękną, bo z daleka wygląda piękna. Ma
Ale żeśmy się władowali w upał po tym
ta w każdym razie ma taką dosyć starą pagodę tutaj.
lunchu. Średnio chyba.
Ewcia tam robi fotki. Jak wejdziecie na naszego Instagrama, to pewnie zobaczycie zdjęcia, bo dużo materiałów też wrzucamy na Insta, na Facebooka, nawet na TikToka coś wrzucamy. Jakieś rolki, chociaż do końca tego nie czuję. Macie TikToka, możecie obczaić, dać znać, czy, czy dobrze to wygląda, czy może coś byście nam doradzili, bo akurat w TikToku jesteśmy totalne nuby. A to jest też świetna okazja, żeby wam powiedzieć, że jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to możecie kanał zasubskrybować. Dzięki temu nie przegapicie żadnego filmiku. A dla nas to też jest bardzo istotne. Cześć koleżka. Nasz ostatni wieczór na nocnym bazarze. Zamówiliśmy sobie lokalną laotańską kiełbaskę z par- Lao Parabang, Luang Prabang.
Pra.
Hmm?
Prabang.
Nasz ostatni wieczór w Luang Prabang. Zamówiliśmy sobie karkóweczkę i lokalną kiełbaskę. Oczywiście do tego sticky rice, dostaliśmy też sosik i do popicia piwko i jutro ruszamy w dalszą podróż. Próbowałaś już czegoś?
Tak, i to jest pycha. I to chyba faktycznie. Myśleliśmy, że to jest boczek, ale nie wiem, czy to jest boczek, czy to karkówka.
Karkóweczka to jest.
No, bardzo dobra.
Hmm. Hmm. A taka tłuściutka karkóweczka.
Tak, bardzo.
A zaraz spróbuję kiełbaskę, bo Ewa chyba kiełbaski nie lubi.
Mm. Dobra. Zaczynasz od kiełby?
Testujmy tą kiełbę, bo słyszałem, że to taki regionalny przysmak tutaj. Wygląda całkiem nieźle. Wiecie, dla różnych ludzi taka kiełba może być też dobra, a dla nas jako mm, Polaków może być troszeczkę inaczej, no bo my damy pyszne kiełbasy u siebie w kraju. Dobra, wezmę gryzka bez sosiku żadnego. Mmm.
แกงหน่องปิ้ง
Mm.
Mhm. Okej. Jest bardzo tłusta, ale bardzo mięsna w smaku. Jest, na pewno jest tutaj jakiś boczek, słoninka, jest mięsna. Nie jest tak jak kiełbasy w Tajlandii nawalona tą trawą ryżową i tak, trawą cytrynową i tak dalej.
Cytrynową. Ryżem, bo tam faktycznie ryż w środku też był.
Jest po prostu kiełbaska z mięcha. Jest doprawiona, ale nie, nie jest tutaj tak przeważający ten smak. Nie jest naprawdę smaczna, jest naprawdę mięsna. Ma fajny, wędzony posmak. Spróbujemy z sosem. Mm, mm. Na jakąś chrząstkę trafiłem, to się zdarza akurat. Nawet w naszej kiełbasce, ale powiem wam, zdecydowanie warto ją spróbować, jak się tu przyjeżdża. Mhm. Jak lubicie kiełbaskę, lubicie taki wędzony aromat, nie przeszkadza wam, że jest troszeczkę tłuściutka. Ekstra. A jeżeli wam ten posmak, to ten ciężar tego tłuszczyku przeszkadza, zanurzacie w tym pikantnym sosiku, świetnie rozbija ten tłusty posmaczek.
Albo zagryzacie ryżem.
Ja. Albo zagryzacie ryżem. Ja jestem super zadowolony, że ją wzięliśmy, bo nie próbowaliśmy jej do tej pory, a to nasz ostatni dzień tutaj. Eee, więc super. Zajadamy mięsko w takim wypadku. Pewnie weźmiemy jeszcze na deser ulubione placuszki Ewy. Z kokoska. Z kokosowego mleczka dokładniej. Mm. Super. I lecimy się pakować i pomontować jeszcze filmy, bo po drodze nie będziemy mieli czasu. Mm. Mm. Mhm. Dobra karkówka. A też tłusta. Mm.
Teraz szybka dogrywka, z czym nam się kiełbasa kojarzy?
Znalazłem ten smak w głowie po chwili. Z takimi dobrymi, domowymi kotletami mielonymi. Jak macie kotlecik mielony, mm, gdzie macie troszeczkę wieprzowiny na grubym oczku zmielonym. Mm.
I jeszcze taka prosto z patelni właśnie z tym tłuszczem skwierczącym.
Tak, cieplutki. Mhm. To jest właśnie ten smak. Także jeżeli to lubicie, to jak najbardziej powinniście spróbować tej kiełbasy.
Potwierdzam, to jest ten smak.